Słyszeliście? Największy koszmar krakowian powraca. Wydawało się, że większego bałaganu niż wprowadzanie strefy czystego transportu w Krakowie być nie może. No bo mieszkańcy sami do końca nie wiedzą, w jakiej wersji strefa czystego transportu wejdzie, jakie będą jej zapisy, kiedy wejdzie w życie. No i pomimo tego, że ten bałagan był już tak ogromny, to dzisiaj cały na biało wszedł wojewoda i dopiero zrobił bajzel. Bo jeszcze do wczoraj, w świetle nowej wersji strefy czystego transportu, tak, są w ogóle dwie wersje strefy czystego transportu, ale już nawet w to nie wnikajmy, w świetle tej nowej, zaproponowanej przez Urząd Miasta i klepniętej przez Radę Miasta Krakowa, no to z niej mieli być w zasadzie wyłączeni niemal w całości mieszkańcy Krakowa. To znaczy mogli oni wjeżdżać do strefy nawet najbardziej kopcącymi samochodami, pod warunkiem, że te zostały zarejestrowane jeszcze przed wejściem w życie strefy czystego transportu. Tak było do wczoraj, ale od dziś nowa wersja zdarzeń. Bo wojewoda małopolski Krzysztof Klęczar uznał, że to, że mieszkańcy Krakowa mogą wjechać, a mieszkańcy gmin podkrakowskich nie mogą wjechać do Krakowa, jest niezgodne z zasadą równości i zaskarżył ten zapis do sądu administracyjnego. A więc wojewodzie nie pasuje najważniejszy z punktu widzenia krakowian zapis. Zapis wyłączający ich w zasadzie ze strefy czystego transportu.
Dlaczego jeden z tych samochodów będzie mógł wjechać do Krakowa, a jego właściciel nie poniesie opłat? Drugi natomiast do czasu będzie wjeżdżał za opłatą, potem nie wjedzie wcale.
A więc według wojewody Klęczara nie może być tak, że jedna osoba tym samym samochodem do strefy czystego transportu wjedzie, a druga tym samym samochodem nie wjedzie. Według wojewody ma być równość. Na czym ta równość ma polegać?
Kiedy zasada równości będzie spełniona? Kiedy zdecydowana większość obywateli nie będzie czuła się dyskryminowana, a w tym momencie się czuje.
No to potrwa to jeszcze z 15 lat chyba.
A ja wierzę, że A ja wierzę, że w kilka miesięcy to się rozwiąże, że naprawdę jest możliwy konstruktywny dialog, że wójtowie, burmistrzowie, którzy reprezentują gminy Małopolski, usiądą z radnymi miasta Krakowa.
<laughs> Jak nie do końca życia. Czyli gmina Kraków ma się dogadać z podkrakowskimi gminami, jak ma wyglądać strefa czystego transportu. Czyli zaczynamy tak naprawdę wszystko na nowo. Powiedzieć, że to jest bałagan, to nic nie powiedzieć, ale nie to jest najgorsze. Bo najgorsze jest to, że wraca największy koszmar krakowian. Wraca niespanie po nocach i zastanawianie się, czy ja moim samochodem dojadę do domu. Bo wczoraj jeden urzędnik mówił mieszkańcom, tak, wjedziesz, ale dzisiaj przyszedł drugi urzędnik i wywrócił stół.